W tczewskim ratuszu otwarto oferty złożone w przetargu na modernizację budynku Tczewskiego Centrum Sportu i Rekreacji. Zainteresowanie było spore.
Po otwarciu ofert okazało się, że wpłynęło 7 ofert, co nas bardzo cieszy. Rozstrzał cenowy to jest około 28 milionów do 37, więc jest dość duży, ale cieszy nas oczywiście ta oferta prawie 28 milionów, ponieważ raz, że się mieści w budżecie, dwa, w przypadku weryfikacji tej oferty, zgodności i chęci podpisania przez wykonawcę umowy, no, koszt wykonania tej modernizacji basenu byłby niższy niż wynikałby z kosztorysu, co jest oczywiście bardzo dobrą wiadomością, ale też te wyższe oferty kolejne mieszczą się w założonym budżecie. Teraz tylko kwestia weryfikacji. Miejmy nadzieję, że w ciągu 30 dni, maks 60, w zależności od złożoności tych ofert i różnych sytuacji, które mogą wystąpić, nastąpi podpisanie umowy, a realizacja prac najwcześniej może rozpocząć się od stycznia 2026 roku. Ma to też związek z tym, że budowany jest basen przy szkole podstawowej nr 12 i tu jest kwestia logistyczna, czyli możliwości zapewnienia korzystania z basenu klubom, uczniom, użytkownikom jak najdłuższym tej możliwości i chcielibyśmy, aby okres przejściowy, czyli braku basenu był jak najkrótszy, jeżeli już wystąpi, a wykonawca basenu przy SP12 chciałby zakończyć prace budowlane jeszcze na koniec tego roku. Wtedy formalności związane z dopuszczeniem obiektu do użytkowania i może nam by się te harmonogramy spięły, do tego będziemy dążyć. Ten basen przy Tczewskim Centrum Sportu i Rekreacji jest dofinansowany z Polskiego Ładu w wysokości 15 milionów złotych, a my będziemy jeszcze szukać być może do pozostałej kwoty jakiegoś źródła finansowania, takiego montażu finansowego z ministerstwa.
Przedsięwzięcie obejmuje przebudowę i modernizację obiektu sportowo-basenowego. To obiekt, który powstał w latach 70. i posiada dwie niecki basenowe. Jest intensywnie wykorzystywany przez placówki szkolne, kluby sportowe oraz mieszkańców Tczewa i okolic. Stąd pilna potrzeba modernizacji. Jeszcze za poprzedniej kadencji pozyskano na modernizację 15 milionów złotych z Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych. Zamawiający dysponował kwotą 32 milionów złotych, z czego część pochodzi ze środków własnych.